Dzień dobry wszystkim, wybiła godzina 8, a dzisiaj w moim studiu wystąpi Matylda ze szkoły 41 w Bydgoszczy. Porozmawiamy na temat, jak pomagać zwierzętom podczas zimy, co należy robić, a czego nie wolno.
Dzień dobry.
To od czego zaczniemy?
Warto zacząć od naszych ukochanych czworonogów i myślę, że dobrym pomysłem będzie skrócenie czasu spacerów poprzez to, że naszym pupilom nie sprzyja długie przebywanie w minusowych temperaturach na dworzu.
Okej, czy da się jeszcze im jakoś pomóc?
Myślę, że mycie łapek po spacerze też jest dobrym pomysłem, dlatego że sól, która jest wysypywana na drogi, nie jest za dobra dla łapek naszych psów.
A oprócz zwierząt domowych, jak pomóc innym zwierzętom?
Zimą możemy pomagać na przykład ptakom poprzez budowanie karmników i zostawiania w nich pożywienia, jak i budek lęgowych. Przy okazji jest to też fajna alternatywa do zaobserwowania ptaków.
Czy warto wspomnieć coś jeszcze?
Tak, myślę, że możemy poruszyć temat schroniska i adopcji tymczasowej, żeby pomóc zwierzętom, szczególnie w największych mrozach, bo często psy przebywają w kojcach na zewnątrz, w budach, więc żeby po prostu pomóc im, żeby przez całą zimę chociaż w te największe mrozy nie przebywały na zewnątrz.
Dziękuję.
Dziękuję.